I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound.
Oj! Do góry.
Mnie, Foxy, wypuść mnie.
Ej, biję go, idę.
Zabij go, Foxy, proszę cię. Miecz weź, miecz weź.
Czekaj.
Dobrze, podnoś, podnoś, fast, fast, fast.
Chłop się wykopuje.
Foxy. Nie, i to samo, no.
No nie podniósłbym cię! Nie podniósłbym cię.
Ale on tamtego podnosi. I teraz masz Zeda.
O.
Zabij go. On próbuje mnie zabić. Foxy wróci po mnie. Dobrze, wracaj, wracaj, wracaj. Nie udało mi się trafić hita.
Oj, kurwa, nie, dobra, stary, cofka, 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 cofka. Oni mi już lecą.
Za mną też. I on się obróci na mnie. Uciekaj, Foxy. Uciekaj, mam zero.
Ja pierdolę.
Może spróbuję swojego podnieść zamiast mnie dojeżdżać, dobra.
Jakie oni są tragiczni.
Są, ale co zrobisz?
Poczekaj, bo ja...
Zabijam go. On maloło.
Powaliłem.
Jednego masz?
Co?
Jednego masz?
Ej, bo biegnąc do was zabiłem chłopca.
Biegną do nas?
No biegnąc do was zabiłem jakiegoś chłopa chyba.
O, dobra, ja myślałem, że ty mówisz, że biegną do
Tak?
No.
10 kratek! 10 kratek odstępu?
Ja ej, kakao, zobacz tutaj.
XD. Czemu oni kurwa ciągle giną?
Jest trzeci. Dobra.